Pamiętacie, jak wyglądały te skosy na początku? Teraz możecie zobaczyć, jak wygląda świeżo ściągnięta masa. To jest już na drugi raz, aż się świeci. Majster dołożył wszelkich starań, żeby nam tutaj wyszła idealna powierzchnia. To już zostaje. Teraz mamy trochę ocieplenie klimatu, bo przez słońce wchodzi nam promienie. Ale widzicie, że na przykład ta ściana, która była dwa razy gipsowana wczoraj, jeszcze jest ciemnawa, mokra. Sądzę, że jutro jest piątek, to tak gdzieś sobota, niedziela to wszystko zdąży sobie przeschnąć, więc od poniedziałku będzie można wejść i to e, wycierać, szlifować znaczy się. Proszę, zobaczcie, tutaj jeszcze nawet w miarę ta, ta krawędź, krawędź się wyrównała, bo tutaj był wklejony papier, troszkę e, falował, ale udało się nam wyprowadzić go na prosto, tak więc chyba fajnie. E, pozostało nam tutaj jeszcze ten skos do zrobienia, już na jedną warstwę żeśmy zrobili. E, naprawdę już mało metrów zostało, więc agregat został umyty i schowany, więc resztę e, towaru jedziemy z wałka. Proszę bardzo, jeden wałek, a też swoje tutaj metry odegrał. A więc no widzicie, tak to wygląda, pokoje się zmieniają, z dnia na dzień wyglądają coraz lepiej i oby tak do końca. Moi drodzy, witamy w dniu kolejnym. Popatrzcie, co tutaj się stało, rusztowania wjechały i tutaj prężnie w trzy osoby zajmujemy się klatką schodową.
Zrobiliśmy
Teraz mamy tak zwany małpi gaj. Krzysztof, pomachaj widzom. Cześć! E, pozostało nam do zagipsowania sufit, dwie boczne ściany. Tak jak wcześniej wspominałem, zabudowa i cegły w przyszłości staną na tej ścianie. Zabudowa już jest. Wczoraj żeśmy ją wykonywali. Nie kręciliśmy tego, bo ciasno i nie było czasu. Natomiast w tym momencie e, pozostaje to tylko jeszcze półnarożniki obrobić e, Seminem, a my już w międzyczasie z majstrem będziemy sobie szpachlować sufit i powoli też będziemy gipsować nasze ściany, tak więc miłego oglądania.
Jak widzicie, rusztowania znikły. Żeśmy już sobie e, ściągnęli. Sufit jest na dwa razy. Ściany do tej wysokości też już są na dwa razy. Teraz jeszcze została nam jedna warstwa z jednej i z drugiej strony do dorzucenia. Tutaj zresztą można nawet zobaczyć, że jeszcze gdzieniegdzie przebija się tynk, e, ale musieliśmy je ściągnąć, żeby po prostu to sobie wszystko dopracować. E, tak samo obwódka, tak jak mówiłem, tutaj będzie cegła, a tutaj za e, tymi e, płytami, widzicie, będzie schowana taśma LEDowa. W momencie, kiedy będzie wieczór, tą taśmę rozpali się i one będą podświetlać z jednej i z drugiej strony, jak też z góry do dołu tą cegłę, więc pewnie efekt będzie fajnie wyglądał. Na razie musimy to zostawić, to musi sobie jeszcze przeschnąć, żebyśmy mogli e, drugą warstwę tutaj zarzucić. Tutaj też zresztą trzeba wygipsować. Dobrze by było to wygipsować przed e, przyklejeniem płyty, no ale jakąś małą szpachelką to tam wyrzeźbimy. E, schodzimy na dół i w międzyczasie, jak to sobie schniemy, będziemy mogli już wziąć się za szlifowanie naszych gładzi. Na dole one już zdążyły sobie przeschnąć, bo już od paru dni są zrobione. Więc jak widzicie, Festool przygotowany. Pierwsza ściana już jest podświetlona. Zobaczymy, jak będzie szło, aczkolwiek to jest e, knauf rotband, on naprawdę łatwo się szlifuje, więc dwieście dwadzieścia gradacja i ogień. No i mamy pierwszą ścianę tak z grubsza wyszlifowaną. Trochę jest e, za jasno na dworze i to nam trochę e, gubi, bo słabo widać. Jakoś musimy sobie najlepiej te światła e, z zewnątrz zasłonić. Tutaj już żeśmy jakiś karton gipsy wstawili w okna. Ale generalnie nie wiem, czy to będziecie widzieć, tak to się prezentuje. Do szlifowania od razu mówię, że najlepszy halogen jest z zimnym światłem. To jest za ciepłe to światło. Z zimnym na pewno lepiej będzie widać. Zobaczcie, tu, tu jest zimne światło. Widzicie, jak podświetla?
Od razu widzicie całą strukturę ściany, a ciepłe światło za bardzo to po prostu, nie wiem, rozprasza. Tak czy siak, jak macie kupować halogeny, kupuje, kupujcie je z zimnym światłem. One brzydko wyglądają tak, żeby wam oświetlały podwórko, natomiast do takich prac jak najbardziej. No i tak to wychodzi. dwieście dwadzieścia szlifujemy. Nie przeciera się w żadnym wypadku. Tutaj są dwie warstwy na, narzucone, a Festool chodzi na drugim, na trzecim biegu i dwieście dwadzieścia też nie rysuje. Krzysiek wcześniej, jak pracował na L S R C, ona jest znacznie twardszą masą, to używał sto osiemdziesiąt, aczkolwiek sto osiemdziesiąt zostawiała takie rysy. Tu przy dwieście dwudziestce się nic nie dzieje. Tak więc wrzucimy sobie wszystko dookoła i no na sam koniec zostawimy sobie szlifowanie narożników z wykorzystaniem tej gąbki, chociaż nie wiem, co za gąbki Krzychu kupuje, ale one opierdzieliły jeden filar i już się jakby starły. Tak więc trzeba będzie ewentualnie pomyśleć o zmianie dostawcy, bo pamiętam, że majster jak zamawiał swoje gąbki, to je dwoma czy czterema gąbkami całe jego mieszkanie żeśmy <laughs> zeszlifowali, a to poległo na filarze. No ale tak to czasami bywa. Jestem bardzo ciekawy, jak będzie się szlifował e, nasz Semin Prolis. Zobaczcie, tutaj szpalety mamy w tym Prolisie. On tak samo trochę jak L S R K w momencie, kiedy jest zarzucony, on jest taki chropowaty. Po przeszlifowaniu się wygładza i się robi biały.
I robi się biały.
Zresztą on i tak jest bardziej biały, taki w krem wpadający. Jak macie zestawienie białej masy, a takiej kremowej, no to to widać, a jakbyśmy poszli na górę, tam jest wszystko w Prolisie wrzucone, no to już tego porównania mieć nie będziecie. Maszyna na pewno ułatwia robotę. Wyobraźcie sobie, że my z majstrem żeśmy całe mieszkanie jego i nasz dom takimi gąbkami szlifowali. Bo kupiliśmy maszynę, ta maszyna się za bardzo nie nadaje, bo przeciera. To nie przeciera, aczkolwiek droższe w zakupie. Dobra, lecimy dalej, zobaczymy, ile nam się uda zrobić. Najlepiej by było, jakbyśmy wymyślili coś i zasłonili te okna. No ale zobaczymy.
I tak, moi drodzy, wygląda nasza praca po dwóch tygodniach zmagań.
Nic nie widać.
Nic nie widać, no, ale jest biało przynajmniej, tak więc jeśli byście sobie wrócili do pierwszego filmu, zobaczyliście, że wchodzimy do pokoju, w którym jest tak naprawdę łososiowo. O, tutaj widać jeszcze. O, proszę bardzo, zobaczyć. Tynk gipsowy, gładź gipsowa. Jest różnica, nie? Te ściany żeśmy już sobie poszlifowali. Wiadomo, że jeszcze trzeba by było w narożnikach dopracować. Sufit będziemy chyba z rusztowania walić, bo ci ludzie to normalnie coraz wyżsi, kurde, są na tym świecie. dwa osiemdziesiąt sufity im mało. No ale cóż, rusztowanie jest. Krzychu ma metr dziewięćdziesiąt wzrostu, to będzie naparzał. E, tak wygląda nasza klatka schodowa, z którą żeśmy walczyli przez ostatnie e, no, dwa dni powiedzmy, nie? Czyli zabudowa, witraż, ołtarz jakiś tutaj zrobią, e, sobie fajny podświetlany, Ave Maria, czy coś tam. E, no i nasza klatka, którą żeśmy zaciągnęli sobie w gipsie. Zobaczcie, że na dwa razy trzeba było e, podzielić poprzez rusztowania, ale e, no, niech schnie. Pozostawiamy porozszczelniane okna na górze, te lufcikowe, żeby tutaj jakiś przewiew był. był. Ładnie e, już gipsy na dole obeschły i od poniedziałku e, gipsujemy. Tak więc, znaczy gipsujemy, szlifujemy te nasze gipsy. Jedno co mogę powiedzieć, że Festool sobie na tym białym bardzo dobrze radzi. Bardzo ładnie to wychodzi. Bo bardzo dobrze, bardzo dobre, dobre osoby to e, nakładały. <laughs> A jeszcze lepsze osoby będą to szlifować, w szczególności na sufitach. <laughs> You know what I mean? <laughs> Tak więc e, życzcie nam powodzenia, żebyśmy od poniedziałku tutaj się wbili, e, szybko ogarnęli sprawę i do piątku mieli już temat e, z głowy. Planujemy to wyszlifować, odpylić, zagruntować farbą podkładową. E, później zrobimy sobie akryle
Farbą gruntującą.
farbą gruntującą, fakt, farbą gruntującą. Później zrobimy akryle i będziemy się stąd zawijać. Później jak już panowie hydra, hydraulicy i glazurnicy wpadną, zrobią swoje, się wróci, się dokończy, będzie pani zadowolona, nie? Tak więc tak to wygląda. Zresztą ładna pogoda się robi, to by trzeba było coś przyatakować na dworze. Tak więc zobaczymy, gdzie nas wywieje. A jeśli jesteście ciekawi, jak tam e, seria Majstrów w ogrodzie, to wiedzcie, że powoli już się e, będzie zaczynała. Pierwsze co wchodzi na e, tapetę, e, odgrodzenie od sąsiada, tak zwany płot lamelowy. Jesteście ciekawi? Czekajcie, a będzie wam dane. Na razie i miłego weekendu, chyba że już jest weekend, także dbajcie o swoje wątroby. Nara.
Witajcie. Dawno mnie nie było. <laughs> Przyszła paczka od widzów, bo od Barbary, czyli Basi. Nie lubię, jak ktoś mówi Barbara. Moja, moja mama też ma ba, ba, Basia na imię.
Barbara! Pozdrawiamy! Wszystkie Barbary to fajne kobiety.
Oczywiście. Od Basi i Marcina e, dostaliśmy paczkę. Teraz zobaczymy, co w niej jest. Nie jest skomplikowane zamknięcie, więc mam nadzieję... E, gdzie z tym ryjkiem?
Właśnie, coś ostatnio paczki przy... jak paczki przychodzą, to są bardzo słabo zapakowane. Co, co to za challenge?
Nie chcą się nade mną...
Co to za challenge?
Nie chcą się... Nie chcą się nade mną pastwić. A to nie z tej strony zaczęłam. Dobra. Teodor, czekasz, że myślisz, że coś na, dla ciebie jest? Trochę nabrałam wprawy.
Nie przechyl, bo to może coś płynnego jest.
Spoko. Ale noże nadal mamy tępe. O, na, na, na Wielkanoc coś. Liścik. Nie wiem, czy będę mogła przeczytać. Coś własnoręcznie... Ojejku! Ojejku, chyba muszę okulary! Nasi drodzy szefowo, inwestorze, majstrze i Teodorze, z okazji zbliżających się świąt wielkanocnych chcieliśmy złożyć najserdeczniejsze życzenia, przede wszystkim zdrowia i przesyłamy Wam świąteczne jajka. Są one wykonane przez moją mamę trzema różnymi technikami. Quilling, w tym kurczak, temari, haftowanie i szydełkowanie. Jak coś źle przeczytałam, to przepraszam, ale <laughs> trochę nie widzę. Chcieliśmy podziękować za Waszą pracę na YouTube. Podziwiamy Waszą fachowość mimo innego wykształcenia. Czekamy z niecierpliwością na nowe inwestycje w domu, ogrodzie i na działce. Bardzo przyjemnie się Was ogląda. Może więcej transmisji live na Waszym kanale. Naszą pizzę według Waszego przepisu widzieliście już w mailu jakiś czas temu. Nadal korzystamy z tej receptury i wychodzi bosko. Musicie jeszcze wypróbować hacz... A, musimy jeszcze wypróbować haczapuri. Życzymy powodzenia i jeszcze raz wesołych i zdrowych świąt. Widzowie i, z Warszawy, Basia i Marcin. Dla Teodora zajączek w postaci zabawki, co by się nam nie spasł <laughs> po zabiegu. Zaraz zobaczymy.
Ej, ja to słucham.
<laughs> O, jakie śliczne. O, torebka z Ikei. <laughs> Też ich używamy. No piękne. Jejku, ale to są chyba prawdziwe jajka. No śliczne. No co, myślisz, że coś do żarcia?
O tak, dawaj jajo, dawaj jajo.
Zobacz, o Jezus, ale to jakie piękne. Teddy. To nie jest do jedzenia, ale to jest śliczne.
No, śliczne.
Matko, jakie to jest precyzyjnie zrobione. To jest bardzo ładne. To też mi się bardzo podoba.
No przepiękne. To jest takie. Ja tu w ogóle nie mam talentów takich. I kurczaczek jaki słodki. No ekstra, naprawdę.
Śliczne.
No.
Naprawdę masa, masa pracy włożona. Jeszcze jak, z jakim pietyzmem.
Piękne. No naprawdę. I tutaj, ojejku, Teodor, to coś dla ciebie. Jejku, co to jest? Poczekaj, otworzę ci. No gdzie? Kurde, jak on pcha.
To jest dla mnie, dawaj, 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 to jest dla mnie, dawaj, dawaj, ty, ty widziałeś, ty patrz, patrz, to dla mnie człowieki przywiezły, to w, w tym pudełku przywiozły.
No poczekaj.
Zaraz ja się będę bawił.
Zobacz, co dostałeś od Basi i Marcina.
Dawaj, dawaj, o, to jest to, to jest to.
No, ciągnij. No ciągnij. No, no łap to, a ty z tej strony. No, ciągnij. No jajku, on się nie umie bawić. O, dobra. No, się wstydzi na, na tym, na kamerze. Au. No. Masz, baw się. Bardzo dziękujemy Basiu i Marcinie. Proszę pogratulować mamie talentu, bo naprawdę pięknie.
Dokładnie. Mega.
Dziękujemy bardzo, są przepiękne.